Bitwa na Drobiowe Smaki już naprawdę się rozpoczęła na całego. Województwo pomorskie, to tutaj organizatorem jest Krajowa Federacja Hodowców Drobiu i Producentów Jaj, a cały projekt sfinansowano z Funduszu Promocji Mięsa Drobiowego. Cały rozbiór kurczaka potrzebny jest do tego przede wszystkim, żeby wiedzieć, z jakich elementów on się składa, bo to jest bardzo ważne. Koszt samego kurczaka jest tańszy niż poszczególnych elementów, więc jeśli mamy mniejszą restaurację, gdzie możemy sobie zakupić mniejszą ilość tych kurczaków, żeby zrobić ten prawidłowy rozbiór na piersi z kurczaka, na pałki, na udka, czy na skrzydła chociażby, czy zwykły korpus, który posłuży nam do gotowania bulionów, czy też sosów. Dobra, uwaga! Oficjalnie rozpoczynamy, czas start.
Technicznie zwracamy uwagę na porządek na stoiskach, na współpracę między uczniami, ale także na wykorzystanie produktu, czy się ten produkt nie marnuje, czyli tak zwane zero waste, czas, w jakim uczniowie wydają te posiłki. To wszystko podlega ocenie, jak również trudność potraw, które sobie założyli. Najczęściej powtarzane błędy to jest właśnie marnowanie produktu, czyli gdzieś tam za dużo naszykowane, to później się nie mieści na talerzach. Jeśli chodzi o gramaturę potraw, którą serwują uczniowie, widać duże rozbieżności, albo skrajnie za duże, albo skrajnie za małe, co też zwracamy im uwagę, żeby tych błędów nie popełniali.
Ciężko było wybrać tą szóstkę tak naprawdę, ale były dwie ekipy, które naprawdę wyróżniały się spod wszystkich innych ekip i pokazały naprawdę bardzo niesamowity kunszt. Po długiej naradzie udało nam się wyłonić finałową szóstkę, która jutro będzie mogła walczyć o pierwsze miejsce, aby dostać się do wielkiego finału Bitwy na Drobiowe Smaki.
Krótka prezentacja interpretacji mojej na temat piersi z kurczaka, czyli powiedzmy, że została wykonana w postaci a la Wellingtona. Był mus pieczarkowy, przesmarowany musztardą, całość zawinięte w szynkę dojrzewającą, ciasto francuskie, puree z kalafiora, do tego sos, wykorzystując wszystkie odpadki tak naprawdę, które zostały przy produkcji tego dania. No i oczywiście, żeby wszystko pokazać, że w prosty sposób można przygotować bardzo fajne danie restauracyjne, jak i też konkursowe. Najtrudniejszym elementem jest na pewno wypieczenie tego wszystkiego, żeby to też miało, kiedy włożymy do piekarnika i po wyciągnięciu, żeby ten kurczak nie był jednak surowy w środku, a był dobrze dopieczony, więc tutaj starałem się pokazywać im parę wskazówek, jak na co zwrócić uwagę przy dobrym wypieczeniu tego mięsa. I na to wszystko macie aż 2 godziny na jedno danie. No dobra, to przygotowujcie sobie wszystkie składniki, sprzęcior, czas start.
Aphrodite, Ventus, Chaos, Dionysus, Hera, Hermes, Icarus, Na, Na, Narcissus, Medusa, Ephasos, Asha, La, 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 Susus, Minerva, Ecobubus. I love it when you couscous.
Nazywam się Maria Jeleńska, jestem dietetykiem na konkursie Bitwa na Drobiowe Smaki. Jestem tutaj, żeby zdementować mity na temat hormonów używanych podczas hodowli drobiu. Często konsumenci spotykają się ze stwierdzeniem, że aby masa mięśniowa kurcząt była odpowiednio duża, stosowane są hormony wzrostu. Natomiast nikt nie zdaje sobie sprawy, że od 1996 roku Unia Europejska zakazała stosowania hormonów podczas hodowli. Obecnie mamy dużo lepsze warunki prawidłowej hodowli dzięki dobrze zbilansowanym paszom, które zawierają odpowiednie składniki mineralne i witaminy, dzięki którym drób odpowiednio wzrasta. Drób jest dla nas całkowicie bezpieczny, dlatego nie rezygnujmy z niego w naszej diecie.
Dzisiejszy dzień jest o wiele lepszy dla nich, bo widzę poprawę. Te wszystkie uwagi, które wczoraj żeśmy przekazali, dzisiaj wyciągnęli zespoły wnioski, także naprawdę fajnie to wygląda, współpracują, smakują przede wszystkim, no i widać, że jest pełne zaangażowanie dzisiaj na tym finale. Zobaczymy, jaki będzie efekt.
Podsumowując drugi dzień bitwy na drobiowe smaki w województwie pomorskim, poziom był absolutnie najwyższy i to widać po tych daniach. No, mieliśmy ciężki orzech do zgryzienia, aby ta jedna ekipa reprezentowała właśnie województwo pomorskie, ale udało się. Kompromisowo wybraliśmy jedno danie, ale kto to jest? No to zobaczycie sami. Więc zaczniemy od miejsca trzeciego. W bitwie na drobiowe smaki otrzymuje, zacznę od pani Karoliny Brandt oraz Mateusz Głowiński. Ogromkie brawa!
Atmosfera spokojna. Na pewno trochę stresu. To czuć, wszyscy się stresują, ale na pewno się dużo nauczyliśmy na tym konkursie. Tak, nie wiemy, jak wygląda kuchnia, jakie mamy sprzęty do użycia, jakie jury jest. Na drugi dzień już tam trochę więcej wiemy, więc spokojniej.
Przeszły moje oczekiwania wybór ich składników i dobór surowców. Uważam, że jak na możliwości uczniów, którzy nie wiedzieli wcześniej, co mają przygotować i nie znali wcześniej składników i receptury, uważam osobiście, że im poszło bardzo dobrze. Czy by mogli coś poprawić? Wiadomo, że zawsze mogą coś poprawić, zawsze coś jest złego, coś jest lepszego, coś jest super, ale niemniej uważam, że poszło im bardzo dobrze.
Pozdrawiamy nauczycieli wszystkich naszych od zawodu z naszej szkoły, bo pomagali nam przygotować się do konkursu.
Teraz miejsce drugie. Damian Zdrenka oraz Wiktor Baranowski.
Poziom wysoki, bardzo fajnie.
Integracja z rówieśnikami.
No, nowe znajomości, doświadczenie przede wszystkim. W wykładaniu na talerz no, nie wyszło nam za dobrze. Pomyliliśmy w sumie dwa talerze na odwrót. No ale wiadomo, każdemu się błędy zdarzają, nie?
Z tego, co mi opowiadali, że zrobili duży progres w stosunku do dnia wczorajszego. Potrawa wykonana przez moich uczniów według mnie była idealnie doprawiona, wizualnie pięknie wyglądała.
Pozdrawiam całą szkołę, nauczycieli i uczniów.
Za zajęcie pierwszego miejsca w etapie regionalnym ogólnopolskiego konkursu Bitwa na Drobiowe Smaki Bartosz Łojek oraz Hanna Szul.
Bardzo fajnie, jakby dzisiaj było w ogóle dużo lepiej niż wczoraj i mniej stresu i lepsza organizacja.
Mieliśmy wszystko zaplanowane, więc jeżeli mieliśmy wszystko zaplanowane, a coś nie wyszło, bardzo nas to stresowało. A teraz, jeżeli to wszystko było wymyślane na poczekaniu, na szybko, to jeżeli coś nie wyszło, szło to bardzo łatwo naprawić, po prostu robiąc coś innego, inaczej. Ja się dowiedziałem kilku nowych rzeczy, bo myślałem, że właśnie takie antybiotyki czy to GMO jest właśnie bardzo szeroko u nas stosowane, ale okazało się jednak, że niekoniecznie.
Nie, wszystko poszło idealnie. Tak, oczywiście, były bardzo smaczne, ładnie skomponowane i dobrze dobrane składniki.
Ależ to były emocje, a kolejny finał już jest za nami. Województwo pomorskie będzie reprezentowała szkoła z Bytowa. Do zobaczenia na wielkim finale.